Kochani, w związku ze zbliżającymi się świętami nie wszyscy mamy zawsze czas, żeby te pisanki wyskrobywać, malować. Ja pokażę Państwu dzisiaj, jak możemy zrobić pisanki bardzo szybko. Potrzeba nam jest do tego jakaś skarpetka. Ja tu mam taką podkolanówkę. Do tej podkolanówki wkładamy troszkę takich nie mocno pociętych, ale rozdrobnionych łusek. Do tego wkładamy surowe jajko. Najlepiej jakby to jajko było białe, bo ono wtedy bardzo fajnie przyjmuje ten barwnik, tak? Wkładamy tych łusek na tyle, żeby przykryło, ale nie musi to być dokładnie. Ściągamy to jajko do dołu. Łusek może być więcej, wtedy po prostu będzie ten marmurek taki fajniejszy, bo to tak zwane jajka marmurkowe. Zawiązujemy pierwsze jajko, żeby nam nie wyskoczyło. Tu trochę widać, ale możemy sobie poprawić. Na drugie jajko możemy zrobić taki wzorek, jak ja tu zrobiłam. To jest, to są listki pietruszki, tej ozdobnej. Ja tu umoczę w tej wodzie, którą mam w tym, bo ona wtedy lepiej się trzyma. Ale najlepiej jakby to była biała woda, taka zwykła, bez, bez malunku. Czyli przyklejamy te listki, możemy sobie ładnie wtedy uformować, czy jakiś, jakiś wzór, który nam będzie najbardziej odpowiadał. A robimy dlatego z wodą, żeby te listki nam się trzymały. I tu, żeby już te listki nam nie uciekły, bo one będą uciekały w tym, kiedy będą luzem, bierzemy chusteczkę. Nie ręcznik papierowy, tylko chusteczkę. Zawijamy w tą chusteczkę i wkładamy nasze kolejne jajko. I tak możemy postępować z każdym kolejnym. Może, może to być koperek położony, może to być jakiś listek dekoracyjny, nie wiem, takie kwiatki, które możemy po prostu też poprzyklejać do tego jajka. I też zawiązujemy. Najlepiej jest te jajka jedno przy drugim nie rozcinać, bo wtedy nam się ładnie ułożą, nie uciekną. Wkładamy do wody przygotowanej z łuskami, tak? Nakładamy tych łusek na wierzch. Tu taki warkoczyk tych jajek może być w koło. Gotujemy około pięciu minut, dlatego żeby te jajka nie wyrzucić, żeby one później były dla nas też y, użyteczne.
Po pięciu minutach ja wyłączam gaz, odkłada, y, potrzymam jeszcze chwilę jajka w tej wodzie, żeby po prostu doszła ta, ta fajna barwa. Jeżeli damy więcej łusek, to jajka będą ciemniejsze. Jeżeli krócej wyjmiemy, nawet przy dużej ilości łusek, to one też będą takie jaśniejsze. Ale to już zależy od Państwa pomysłów. Po wyjęciu, po wystudzeniu jajka natłuszczam, ja najlepiej olejem. Olejem zostawiam na jakieś dziesięć piętnaście minut i wycieram, i tu jest też zasada, chusteczkami. Nie ręcznikiem kuchennym, tylko chusteczką, ona jest miękka. Do polerowania jajek możemy też zużyć stare chusteczki od okularów. Są miękkie, delikatne. Ręcznik szoruje nam, wyciera nam bardzo mocno i nie daje takiego efektu, jak powinien być. I teraz tak, mamy święta, pisanki zostają nam niewykorzystane. Mówimy, co z tego zrobić. Więc proszę Państwa, ja taką pisankę, która mi zostaje, ja tu mam zwykłe jajko ugotowane, ostry nóż. I tą pisankę biorę. Uderzam jajko, ostrym nożem rozetniemy jajko. Ono się bardzo ładnie wtedy nam... Wyjmujemy łyżeczką do miseczki, tak żeby nie uszkadzać skorupki. Rozgniatam te środki z jajek, najlepiej taką pałką do ziemniaków, która ma dziurki. Dodaję, to już według uznania i gustu, jaki byście tam sobie już preferowali. Dodaję łyżeczkę chrzanu tartego, łyżeczkę majonezu, szczypiorek, koperek, mogą to być kawałeczki szynki, bez różnicy. Mieszamy to wszystko w miseczce, nakładamy te, tym farszem ponownie jajko, maczamy w rozbitym jajku i w bułce i na rozgrzany olej. Po wyjęciu z patelni kładziemy na ręcznik kuchenny na odsączenie. Proszę Państwa, tu pracownicy dzisiaj Domu Kultury na pewno spróbują i będą wiedzieli, czy jest dobre, czy nie. Ja polecam śmiało, moja rodzina to uwielbia. Życzę smacznego, a Państwu spokojnych, zdrowych świąt w tych takich niepewnych czasach. Wszystkiego dobrego.